Dzień dobry moi mili, witajcie w kolejnym odcinku Gwintowych Talii. Tym razem Insurekcja została wybrana w ankiecie, którą przygotowałem dla was na portalu YouTube. No i dosyć dużo osób, połowa, albo prawie połowa zagłosowała na Insurekcję. Do tego mieliśmy jeszcze Trans Bitewny, Blask Chwały, jak dobrze pamiętam, oraz już wam mówię dodatkowe zasoby. Te cztery talie, te czterech liderów wymieniłem, a piąty pojawiał się tam czasami też coś z potworów, ale aktualnie za wiele nie było tam informacji. Nawet jedna osoba napisała, że chciałaby blokadę. Nie wiem jakim cudem, ale <laughs> spoko. Dobra, przejdźmy do talii, moi mili. Mamy tak. Deck lojalny, moi drodzy. Tak stwierdziłem, że zagramy. To jest twór mój, powiedzmy tak, ale wiadomo, że Bura Chorągiew już i Paźce Białe już dawno są starym archetypem i było grane. I stwierdziłem, że zagramy deck lojalny bardziej pod jazdę Burej Chorągwi, ponieważ dostała też buffa o jeden punkcik, więc dosyć przyjemnie się tym deckiem gra. Zresztą sami zobaczycie, jak to wyglądało. I teraz tak, mamy świątynię, oczywiście pod Anseisa. To jest tak naprawdę jedyna karta, która jest w tym deku kontrolna. Pozostałe możemy stworzyć chociażby Filippę, może coś tam się wyjdzie z tego. Desant. Desant ma oczywiście ułatwić nam dobranie Królowej Mewę oraz Donimira. Oczywiście również Pawettę w tym wypadku. No i oczywiście jazdę Burej Chorągwi. Natomiast to jest ciekawostka. Kryształową czaszkę wybrałem. Oczywiście można byłoby wziąć taktyczną, nie taktyczną decyzję, tylko przeklęty zwój, który ułatwiłby jeszcze dobór na Blowcoinie. Natomiast stwierdziłem, jak mam wygrać, to biorę kryształową czaszkę. Bardzo fajnie pod Foltesta od razu jest przygotowana ta czaszka, więc tak stwierdziłem, że rozegramy w ten sposób. Aczkolwiek wy możecie zagrać sobie przeklęty zwój, jak będzie wam lepiej się grało. Tak na marginesie. Mamy Erlanda, który boostuje nam jednostki. Bardzo fajna sprawa w momencie, jak dużo mamy jazdy Burej Chorągwi już nastakowałem do bleedu chociażby. Możemy zagrać Erlanda i potem wyciągnąć sobie chociażby ze świątyni, nie ze świątyni, tylko z desantu możemy wyciągnąć jazdę Burej Chorągwi i nam robi to naprawdę dobre punkty.
pod bleed na przykład. Nie? Bardzo fajna sprawa. Fajnie też Meve tutaj działa. Jeżeli ona nie zostanie usunięta, a mamy na stole jazdę burej chorągwi w 9 sztukach, to ta Meve potrafi takie punkciory robić. Reinhardt też jest spoko w momencie, gdy chcemy na przykład właśnie wyciągnąć bez lidera jazdę burej chorągwi, więc to też fajna sprawa. Nie zostanie zablokowany, zagrywamy jazdę i nie musimy lidera używać pod niego. Bardzo fajna karta. Fregata również fajnie działa z królową Mewę. Możemy właśnie rozpocząć fregatą plus królową Mewę R2 zagrać, chociażby król Foltest plus obrońca i jazda burej chorągwi. Też fajne rozwiązanie. Liryjski kosynier też za dobre punkty wchodzi. Drabina jest po to tylko, żeby właśnie przesunąć ewentualnie jazdy burej chorągwi i stworzyć kolejne jednostki, żeby wyskakiwały jak grzyby po deszczu. No i marynarz Skerak, solidne 8 za... Przepraszam, jakie 8? 7 za 4. No, są lepsze jednostki oczywiście, ale jak najbardziej. Fajnie, fajnie komponuje się właśnie chociażby z desantem morskim. Jeżeli chodzi o sam deck, to tyle, moi drodzy. Zostawcie oczywiście subskrypcję, bo wiele osób z was ogląda moje filmiki, a około chyba 70% osób nie zostawiło suba. W razie czego tutaj, jak nie zapomnę, to zostawię wam taką informację, ile osób ogląda moje filmiki, a nie subuje kanału. To bardzo ważne, bo dopiero przy chyba tysiącu subów można coś tam ugryźć, że tak powiem, przy Jupiterach. Więc zostawcie suba, jeszcze raz powiem. No, w opisie filmiku zostawię dwie alternatywne jeszcze wersje, jedna z Nekkerem, a druga, jak dobrze pamiętam, zresztą pokażę wam na szybko, to były kapucynki. O, kapucynki z temerskim piechurem. To też wam zostawię w opisie, o ile nie zapomnę dołożyć. To tyle, a teraz zapraszam was do oglądania dwóch meczyków, bardzo ciekawych swoją drogą. No i mamy pierwszą grę, moi drodzy. Owocek się pojawił.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Zgyt. No, a my rozpoczynamy. Mamy świątynię, możemy obrońcę wyciągnąć. Mam niebieskie pasy, ale bardziej bym wolał wyciągnąć jazdę. Wymieniamy to, to, to. Kurczę. Pytanie, co tam siedzi, żeby się nie wpakować. Może zagrajmy najpierw to. <laughs> Bym zagrał to. Słoń będzie dobry, bo mamy ten. Tu carry over też się przyda. I drugi słoń, o.
Okej. Weźmiemy sobie Anseisa. Z drugiej strony korci, żeby wziąć może jazdę. Hekkę. Dobra. Na razie zagrajmy tak. Okej, mogłem najpierw kliknąć. Tak cały czas myślę, czy jazdę nie wziąć. Ale nie, weźmiemy Anseisa. Tylko mogłem kliknąć najpierw Anseisa, najpierw świątynia, potem Anseisa. Straciłem jeden punkt, moi drodzy. Bo w pasiaki pójdziemy w takim razie. To jest alternatywa. No niestety, jazdy nie nastakujemy. Problem z pasiakami jest taki, że nie mam zapału. Ryzyk fizyk. Dobra, zagramy tylko
Nareszcie.
Foltesta wzmocnimy. Tylko że jak ma jakiś Sirocco, no to wtedy lipę mamy.
Naprzód! Do boju! Daru! Do broni!
A rozsądniej z tego tytułu byłoby teraz spasować.
Zasrani nie. Nareszcie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, mamy konnicy dosyć sporo. Będziemy mieć 7 ich już. Nawet może 8 się uda. Zostawię slot na Anseisa bądź ewentualnie Undergrifta. Zobaczymy. Trzymam Anseisa, żeby zagrał w razie czego Chruma. Trudno. Jotun. Nie podoba mi się. Mi się to nie podoba. To co robi przeciwnik.
Wstawaj! Będziemy się potykać!
Mam jeszcze jednego, dlatego tak zagrałem. A nie, przepraszam, Zigiego. No dobra, nieważne. Spokojnie. Tu mogę kliknąć. Mogę zagrać Liryjskiego. Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. To jest dosyć ważne. Wziąłem Zigiego, no, zakręcony trochę. Pierwsza gra dzisiaj. Pierwsza gra dzisiaj. No i dobra, i to był w sumie dobry pomysł. Foltest mi kolejnych nastakuje, będę miał w deku.
Ech, wojenka, wojenka.
No i pod Erlanda będę miał to, nie? Dobra, i to jest pas. Z mojej strony, no nic więcej nie zrobię, zapchałem się. A może Chruma spokojnie zagrać, ale... Nie, lodowego trolla zagram. Dobra, to ja pas robię. W ogóle tu ma strasznie duży cooldown. 27, czyli jak się spodziewałem, to jest wersja z Renfri. Ale nie przebił mnie. A dobra, przebił mnie o jeden. <laughs> Dobra. Mamy jednego, nawet dwóch. Wow. Czyli mam akurat miejsce na to, żeby zagrać fulla. Ale tu będzie problem, żeby to tak przebić raz, dwa w jednym ruchu. Aha. Nawet bym nie zbił tego Chruma, mając 14 punktów. Problem jest tego typu, że... O jacie, on takie tu gry gra. No nie mam Mewę. To jest problem. Nie mam Erlanda.
Przestańcie! Proszę!
Raz matka rodziła, raz się zdycha!
Nie wiem, czy to dobry pomysł. O Boże, pas giganta, czyli to nie jest Renfri. Renfri. Nie, no nie jest Renfri, na to wychodzi.
Musimy sobie ufać.
Oj, będzie ciężko.
No, zobaczymy, czy się uda.
Maru, do broni!
No przebić przebiliśmy. Wysyp burej chorągwi. No co, Erland. Erland. I może pasy i to wszystko tak naprawdę. Nic tu więcej z takich kart nie mam, żeby ugrać. Mewę. Są pasy i Erland ratuje jeszcze. No nie, nie uratuje.
Za Lyrię i Riwię! Za północ!
Ja czy atak z powietrza, ale to nie wygląda, żeby miał być atak z powietrza.
Niezły macie tu bajzel.
No i dobra, i co? I Ozrel?
Każdy będzie żyć.
Zabrał tego Ezreala? Zwycięstwo, moi drodzy. <laughs> Taki skupiony byłem, ale jest zwycięstwo. Nie dobrał Ozrela. Zwycięstwo. No i super, mamy pierwsze zwycięstwo tą talią. Zapraszam was do pojedynku numer 2. No i mamy pojedynek numer 2 i to jest Nilfgaard.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Mamy Nilfgaard i to jest decyzja taktyczna, czy taktyczna decyzja. No i podobną sytuację mamy. Foltesta mogę wyciągnąć z tego. Elsbura i to mnie już cieszy. Mamy to, mamy to możemy wymienić. Szkoda, że nie mam Foltesta i muszę to wyciągnąć z... Niestety.
Świątyni Melitele. O Jezu, nie gadajcie, że to jest jakiś mil.
Zawsze jest jakaś droga.
Okej. O, można byłoby Drauga wziąć i zamienić. Ale będę brał ze świątyni Foltesta.
Jestem pod wrażeniem.
Jest Foltest. Chowamy, żeby się nie zapchać.
Zadaliśmy czarnym Bogu pod Sodden! Możemy po raz wtóry zadać!
Coś mi ten nick w ogóle mówi. Swoją drogą. Dobra, mamy obrońcę, mamy Foltesta, mamy burą chorągiew. Zagramy teraz Foltesta, a potem zagramy...
Dziś znów dyżur przy jajach.
O Jezus, będzie mi w ten sposób grał.
Jak nie siłą, to sposobem.
No dobrze. Zrobimy teraz tak.
Wyrzuć mi to robactwo!
Będzie kopiował.
Do lasu z nim i poszczuć psami.
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
<laughs> Milion infiltratorów będę miał. Ja cię kręcę. Ale uda się. Na szczęście mam wszystko, co potrzebuję, żeby w miarę to ograć. No może poza tym, że nie mam mewę. Dałem kolejnego w ogóle obrońcę swoją drogą. Ale okej. Gramy. No dobra, zobaczymy. Bratens był zagrany, użył to. Musi coś zagrać. Znaczy musi teraz, że tak powiem, pasować. Przeciąga grę. Dobra, bura. Bura chorągiew, jedziemy.
Nareszcie. Naród, do broni!
No fajnie, że ten obrońca dostaje, nie? Ale damy radę, spokojnie.
Nawet wystarczy, nawet dobrze jak 7 tur. 7 tur, to z dodatkową burą chorągiew wyciągnę. No więcej. Ja oczywiście żartuję, ale zobaczymy, ile tej burej chorągwi naprodukujemy. Czy jesteśmy w stanie wygrać na 2-0, bo muszę grać na 2-0 chyba. Przy Kolgrimie.
Jeśli pocieszy cię to, panie, nagroda za twą głowę jest naprawdę olbrzymia.
O, ten obrońca zaraz się wykrzaczy. Nie jest dobra informacja dla mnie. Ale najważniejsze jest to, że wygrywamy na równych, więc zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Kolejne zagranie.
W gruncie rzeczy to mój zleceniodawca pragnie twej śmierci, nie ja.
Obrońca teraz padnie. Tu Erland może być też bardzo znaczący w tej grze. Oczywiście jak go dobiorę. A i trzeba było poczekać tą turę może. Pojazdy mi nie stworzył. W teorii mogę kolejnego obrońcę <laughs> wyciągnąć. Ale to nie było chyba sensu. No nie mów, że ma... Nie, raczej nie ma blokady, ale jest kopia kolejna.
Czy wasz mość zadowolony?
Moja misja? Wtykać nos w nie swoje sprawy.
Dobra. Iście gramy dalej, prawda? Więc tu mam żołnierza, więc sobie przerzucimy. O, jest lider zagrywany. A to ciekawe.
Moi ludzie wiedzą, co to poświęcenie.
Nie wiem, czy pasów ci zagramy. Teoretycznie mógłbym mewę wyciągnąć.
Moje usługi nie są tanie, za to jakże skuteczne.
Teoretycznie, ale jednak poczekajmy jeszcze. Możemy Reinharda w sumie zagrać. Bardzo mi się podoba to zagranie.
Musimy sobie ufać.
Szkoda, że nie wtasował burą chorągiew. <laughs> Dobra, głos zza grobu.
On będzie grał. Ja pasiaka chyba zagram, ale nie mam miejsca na pasiaka, więc zagramy zwiadowcę.
Przegrupować! Daru! Do broni!
No i pas, i wygrywamy. Dobrą informacją dla mnie, bo w sumie mam akurat na całą linię. Fajnie byłoby jeszcze mewę dostać. Nie ukrywam. No nie, to nie jest fajna karta. Ja pierniczę. To jest ciekawe. No nie mam Erlanda. To jest smutne i mewę. Erland mógłby to łyknąć ładnie. Zwłaszcza jakbym miał jeszcze drabinę, ale...
Cały dzień tylko żygi, kikimory.
O!
Jak nie siłą, to sposobem.
Podzie talii.
Wszystkie drzwi stoją otworem.
Co? Chyba zagram do końca.
Nareszcie.
<laughs> Nawet jak ma Kolgrima, to to jest wygrana. No i druga gierka rozegrana, moi drodzy. I zwycięstwo. Dajcie znać, jak wam się podobała talia. I co sądzicie o pozostałych taliach, które tam wrzuciłem w opisie filmiku. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. No i to tyle. Trzymajcie się i życzę miłego dnia. Hej.